Kochani, otwieram posiedzenie rządu. <laughs> Dobra. Władek, powiedz mi, jak tam nastroje w armii? Z tymi dronami tam było i jak teraz?
Słuchaj, dobrze, że poruszyłeś ten temat, bo jest pytanie.
No.
Czy tej całej defilady nie dałoby się przesunąć?
Na co?
Na co? Na jakiś inny miesiąc, na wrzesień na przykład. Z Matki Boskiej Zielnej na Matki Boskiej Siewnej, 8 września.
No ale dlaczego tak?
No bo 15 sierpnia jest zawsze straszny upał. W tym roku to był najgorętszy dzień w roku, 30 stopni.
Tak.
Patrzyłem na tych biednych chłopców, no aż mi się ich żal zrobiło. No przecież mi w garniturze pod tym daszkiem było gorąco, a co dopiero im.
No, też tak patrzyłam, żar z nieba, a ci tak w mundurach, w czapce, buty z onucami, z tymi takimi, wiesz, i rozumiesz, w rękawiczkach jeszcze. Szkoda ich było, a dookoła jeszcze żelazny czołg, no człowieku.
No tak. Ty, ale Władek, a to nie powinno być tak, że taki żołnierz to nie powinien być chyba taka miękka faja.
Właśnie, Władek, słuchaj. Ty jesteś z PSL-u, tak?
No tak.
Jak ty jesteś taki wyczulony na ludzką biedę, to i może te żniwa przenieśmy na listopad. Co? Tak tym twoim chłopom za gorąco kosić w sierpniu.
Nie, no ale wiesz, no, na polu to zawsze się gdzieś jakieś drzewo znajdzie, można odpocząć w cieniu. Kiedyś specjalnie grusze na miedzach sadzali, żeby można było odpocząć w chłodku, żeby można było zerwać sobie tą gruszkę z drzewa, zjeść. Chłop, jak był spragniony, to mógł się wody ze strumyka napić, mógł z kanki zsiadłe mleko pochłeptać. A teraz?
Kurwa, Konopnicka.